Hej, witam Cię serdecznie. Ja jestem Sylwia Rytarowska i stworzyłam Frazobook, a moja córka Gabrysia stworzyła Grammarbook. Chciałam Ci pokazać, jak wygląda dzisiaj Frazobook, ok? E, tutaj mamy dwadzieścia cztery rozdziały, mm, treści dla dzieci, które mają za zadanie, e, nauczyć je nie tylko czytać, nie tylko pisać, ale też mówić. A przede wszystkim, e, cały język, który tutaj widzisz, oparty jest na frazach i takich bardzo popularnych zwrotach w języku codziennym. Dla kogo nadaje się Frazobook? Jest on podzielony na trzy części i w pierwszej części, tak jak widzimy tutaj, e, na zapowiedzi, e, mamy e, zwroty, które możemy uczyć dzieci w klasie pierwszej, w kolejnej części dla klasy drugiej i w ostatniej części dla klasy trzeciej. Ale jest to tylko podział teoretyczny, bo wiemy, że dzieci uczą się bardzo różnie i są dzieci w klasie czwartej, które będą potrzebowały pomocy Frazobooka właśnie z tej części pierwszej, a są dzieci w klasie drugiej, które ogarną część trzecią, która jest trudna, prawda? Czyli każde dziecko ma troszeczkę inne kompetencje, e, i inaczej przyswaja język. Dlatego bardzo trudno jest powiedzieć, dla kogo tak naprawdę Frazobook jest. Ale pooglądajmy sobie go tutaj, dobrze? Mm, Zobacz, tutaj mamy spis treści, możesz sobie go pobrać również ze strony, ze sklepu, e, i zapoznać się na spokojnie. A następnie zobacz, tutaj mamy wypisane niektóre typowe zwroty właśnie dla tych dzieciaczków, które ich używają. Czcionka jest specjalnie zakupiona taka, żeby była no, dosyć podobna do tej, której, e, używają dzieci w polskich szkołach. Em, trudno mi jest powiedzieć, czy będzie odpowiadała Wam wszystkim. No taka ni-, niemniej jednak jest. I tutaj, e, mamy wypisane wszystkie, e, takie, mm, najbardziej typowe zwroty, które znajdziemy we Frazobooku. A zaraz zobaczysz, w jaki sposób one są ćwiczone. Ok? Dobrze. Zobacz, i tutaj są właśnie ćwiczenia do tego wszystkiego. Czyli, y, mamy prezentację materiału po lewej stronie, mamy rozdział, w którym mówimy, y, mm, y, wprowadzamy dany język, czyli na przykład tutaj mamy witamy i przedstawiamy. Witamy się i przedstawiamy, prawda? Czyli tym się będziemy podczas tej lekcji zajmować. I tu dzieci będą to czytać, będą to pisać po śladzie, a następnie będą sobie same, e, po prawej stronie pisać swoje, e, zdania. I zachęcam tutaj, żeby przenieść tę umiejętność również do sfery mówienia, czyli ćwiczyć z dziećmi po prostu te zdania mówione. Pamiętaj, że do frazobooka masz też pliki w M P trzy i możesz tego słuchać, jeśli sam, sama nie chcesz tego czytać. I potem mamy jeszcze takie różne inne ćwiczenia, między innymi napisz po śladzie albo odpowiedz na pytania. Okay? Zobacz. W następnej kolejności nazywamy rzeczy, zwierzątka i tak dalej. To, co dzieci lubią najbardziej. <laughs> Plus jakieś tam fajne obrazki gdzieniegdzie. I możemy sobie oczywiście zarówno pisać po śladzie, to przewija się przez cały frazobook, ale też mamy takie różne mini zadania, czyli na przykład tutaj trzeba napisać, co to za zwierzątko jest po lewej stronie. Potem mówimy o częściach ciała i wykorzystujemy tutaj czasownik have got, widzisz? Czyli mieć. I have got one head. Ja mam jedną głowę. A giraffe has got a long neck. Żyrafa ma długą szyję. I tak dalej, i tak dalej. Dobieranie znaków, dobieranie, przepraszam, zdań do obrazków, łączenie obrazków to jest coś, co dzieci świetnie znają ze swoich podręczników. Niemniej jednak, czego w podręcznikach szkolnych nie ma, to właśnie taka większa troszeczkę ilość pisania, pisania po śladzie, pisania w języku angielskim. W pierwszych trzech latach szkoły jest tego naprawdę, uważam, że za mało. No i oczywiście mówienia. <laughs> Także nie ma, nie ma lepszych ćwiczeń niż takie na mówienie, które możemy sobie fajnie poćwiczyć. Ja wychodzę z takiego założenia, słuchajcie, że no, jeżeli dziecko widzi coś napisane, jeżeli to potrafi przeczytać i jeżeli to rozumie, czyli ma przetłumaczone, to wtedy ono będzie bardziej chętne, aby to powiedzieć samemu i na przykład wymienić jedno słówko z tych, które są podane, prawda? Na przykład my favorite thing is, moja ulubiona rzecz to, i tutaj można sobie wstawić własne słówko jakieś, na przykład my favorite thing is my teddy bear, my favorite thing is my Barbie doll i tak dalej, i tak dalej. Także zobacz, tego typu ćwiczenia sobie tutaj robimy w naszym frazobooku. Mam nadzieję, że Ci się podoba. Oczywiście frazobook należy sobie wydrukować, ponieważ jest on sprzedawany w pliku P D F. Ok?
Zobacz, rozkazujemy, uczesz włosy, e, wyszczotkuj zęby i tak dalej, i tak dalej. Mówimy, gdzie co jest. E, Temu poświęcone jest e, sporo tutaj miejsca, e, a mianowicie najpierw mówimy, że coś znajduje się w jakimś miejscu, a potem jeszcze jest wprowadzona konstrukcja there is, there are, e, która również, e, myślę, że tak koło <laughs> trzeciej, czwartej klasy to już jest e, zupełnie obowiązkowa, ale w pierwszej, drugiej może jeszcze niekoniecznie, ok? Dobrze. Y, Przez całą książeczkę przewijają się oczywiście jeszcze jakieś takie małe obrazki, małe e, różne dodatkowe ćwiczonka. E, są też miejsca, gdzie dzieci mogą sobie pisać e, swoje rzeczy e, tuż obok, prawda? E, Bo można też pisać sobie oczywiście w swoim zeszycie, ale to jest inaczej, jak piszesz zaraz obok i możesz się bezpośrednio odnieść, prawda? Jest wtedy mniej czasu na rozkojarzenie się. Także tak, tak wygląda Frazobook. Jeśli masz jakieś pytania, to napisz do mnie, ja bardzo chętnie e, odpowiem. Dziękuję bardzo, zachęcam do zakupu teraz w promocji.